Błażej Stencel.
Dzień dobry wszystkim. Witają was najwspanialsza prezenterka pod słońcem i ja.
Błażej, nie bądź taki skromny.
Co masz na myśli?
Chyba warto, aby nasi widzowie poznali cię nieco lepiej, więc panie i panowie, Błażej Stencel, aktor scen warszawskich, krakowskich, wrocławskich, toruńskich i kaliskich, wybitny specjalista od dubbingu, dyplomowany skrzypek, a do tego utalentowany wokalista i tancerz.
Maguś, bo się zaczerwienię. <laughs> Ale przede wszystkim prowadzący Koło Fortuny i z tego jestem dumny.
No to wiem, o czym mówisz, bo mam dokładnie tak samo.
No to poznajmy tych, których dzisiaj poprowadzimy do zwycięstwa.
500 zł do wygrania oraz zestaw gier planszowych. Kto pierwszy, ten lepszy.
Kategoria hasła to do rundy lecimy.
Gotowi, lecimy.
Pierwsze zarobione pieniądze. Kręcisz.
Dobrze.
Jest S, u ciebie 300 zł na koncie. Możesz zrobić zakupy, ale pewnie, pewnie.
Kręcę dalej.
Możesz zabrać niespodziankę z pola. 600 zł na twoim koncie.
Mhm. Zakręcę.
Zakręcisz. 650 na twoim koncie.
Mhm. Okej, zakręcimy.
Coś tam już pojawia się w twojej głowie, świeci, ale właśnie dobrze, że wiesz.
Coś
Możesz, to pewnie będzie dobra litera. 850 zł na twoim koncie, bardzo fajnie.
go się nie da odzobaczyć.
Brawo!
A jest coś jeszcze na liście twoich marzeń, nie do spełnienia i być może jeszcze na ten moment abstrakcyjnego, ale jednak się znajdzie. Myślę, że po tym programie, słuchaj, możesz nawet się zaskoczyć.
Kategoria to podróże. 900 zł. Aż tam strzelasz w to pole. 1600 zł.
Kręcimy.
Kręcisz, proszę bardzo. No dobrze. Zacieramy rączki, sprawdźmy, co kryje się pod tym polem. Jest i na naszej tablicy. Piotrek kręci. Brawo, 400 zł na twoim koncie. No i kręcisz dalej, oczywiście.
I kręcimy dalej.
Możesz zabrać zegarek z koła.
1850 na twoim koncie.
Odgaduję hasło. Słoneczna Toskania.
Brawo! Dobrze, 800 zł na twoim koncie. Nawet dwa razy. 1600 zł na twoim koncie. 2000.
Kręcę.
Kręcisz dalej. 4000 zł. Brawo, Basiu.
Kręcę.
No właśnie, to jest runda piąta tutaj. 1100 zł. Już możesz zrobić zakup. Jest N, 1250 na twoim koncie. Jak aha, Ewelina na przykład. 1050 zł zostało. No fajnie tu się odkrywają te po...
Mhm. Zakręcimy.
Proszę bardzo. C jak Celina, 1050 zł.
Mhm. Zakręcę.
Tam jeszcze pewnie kilka literek potrzebujesz. Nie, tak jak może gdyby te pierwsze.
Tak.
Dobrze, nie ma co.
Najważniejsze, że nie wychodzisz z pustymi rękami.
Ale zobaczmy, co tam w kopercie.
Ale zobaczmy, co było w kopercie. 10 tysięcy.
10 tysięcy złotych. Tak naprawdę połowa z tego, więcej niż połowa. 5950 i zestaw gier planszowych.